Yo, siemanko, z tej strony tak dla z kolejnym filmikiem. A w tym odcinku gram sobie na Skyblocku w Bedwarsach, a jest ze mną Woters, Elo Woters. Jak to robisz? Jak da ci pozwolenie? A możesz zniszczyć skrzynki, a możesz niszczyć skrzynki? Nie da się? A dostajesz wszystko. Spróbuję siekierką zniszczyć. A Woters, wiem, co by można zrobić, tam się opłaca. Jeszcze nie. Woters, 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 ale Woters, ja nie mogę. Woters, ale ja nie mam tyle, Woters, ja nie mam, nie mogę się dalej budować, Woters, bo nie mam wystarczająco tych. Zrobić stołniarkę, no. Trzeba. Ale Woters, nic w nich nie jest. W tej nic nie jest. Woters, a patrz, jak jestem dobry w tą grę. Trochę pograłem. Poczekaj chwileczkę. Woters, a jak założyć? Woters, a jak ubrać, bo ja mam diamentowy napierśnik. Mam dwa diamentowe. Tak. O, widzę, widzę. Woters, ja mam aż dwa napierśniki, Woters, wejdź swój napierśnik, jak ci rzucę napierśnik i go załóż. Tak, sprzedaj. Woters, a jeden na obszar wydobywczy.
Wodes idzie na wydobywczy obszar. Wodes, gdzie jesteś? Jestem w grze. Moja wyspa, a ty jesteś w niej. Tak, ty jest, jestem obok ciebie. Wodes, a daj mi. Wodes, mam łuk. A poza tym Wodes, ja mam siekierkę, Wodes, ja mam siekierkę. Ej, a siekierka jest tak samo szybka. No. Tutaj go postaw, tutaj. No. Czemu nie możesz? A możesz otwo- a możesz, a możesz otworzyć tą skrzynkę, możesz? A jak to zrobić? Tak. To gdzie mam to kliknąć? Cow Bills. Ile? Rzuć, rzuć, rzuć. Woders, buduj się dalej, buduj się dalej.
No buduj się. Wotars, ja nie mogę budować. Ja w ogóle nie możesz budować. Dalej możesz. Tak, Wotars, ja też wiem, ja też tak mam. Też mogę się budować i dlatego ciebie poprosiłem. Teraz ja idę do Wotars, kliknij w obszar wydobywczy. W prawym górnym rogu masz taki hal, wyspa zasobów i obszar wydobywczy. Wotars, weź mój. Wotars, wiesz, jak jestem głupi? Wyrzuciłem kilof, a potem mnie steleportowało, Wotars. Wyrzuciłem kilof, a potem mnie steleportowało. Więc teraz znowu wracam. Ej, mam nadzieję, ej, ej, ej! Wotars, nie wiem, ale boję się, że ten kilof się zrespi. Ej, straciłem kilofa. A jednak nie, nie, kamienny, kamienny, nie, kamienny. Bo teraz ja już go dostałem, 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 już nic się nie stało. Wszystko mam. Tak, i idę na twój domek? Okej, okej, to idę, okej, tu. Subcie wodę, to. Okej, widzowie, lecimy do jego bazy. Jestem. O, jak zrobiłeś, żeby mieć to? Gdzie wziąłeś stamtąd tą lawę? Skąd masz lawę? Okej, Wotars, okej, Wotars. Okej, nagrywamy. Okej, Wotars. Poczekaj chwileczkę.
To o co chodzi? No tak. Kliknij we mnie, kliknij we mnie, kliknij we mnie. Tak. Tak. Sprawdziłem, nie mogę. Co? Okej. Bo teraz, ale daj mi uprawnienia. Nie odwiedzający. Bo teraz nie mam uprawnień. Bo teraz jestem na innej wyspie. Bo teraz patrz, gdzie jestem. Znajdź mnie. Bo teraz, a ja nie mogę nic. Bo teraz, a ja tu bez. Bo teraz spać. <laughs> No wracaj na wyspę. <laughs> Bo teraz, bo teraz nie mam pozwolenia do budowania nadal.
Bo teraz jestem na wyspie. Mojej, twojej. Bo teraz gdzie jestem? Tak. Nie. Nie wiem, sprawdzam. Nie mogę. Nie mogę, Deadcraft. Nie mogę, nie mogę, nie mogę, nie mogę. Nie mogę, patrz, próbuję zniszczyć to. Patrz, próbuję zniszczyć ten kwiatek. Sprawdzam. Nie mam pozwolenia. Nie mam pozwolenia. To? Nie. Jestem po prostu dobrym parkurowcem. Wystarczy być dobrym parkurowcem. Da się, da się. Na odcinku zobaczysz, na odcinku zobaczysz. <laughs> Widzowie, ten odcinek jest dosyć taki techniczne błędy ma.
Bo też jak nie sklika, ja też mnie tepło na jakąś wyspę, widzowie. Na kogo jestem wyspie? Ej, jestem na wyspie, gdzie jest 100 innych graczy. Ej, na tej wyspie jest 10 innych graczy oprócz mnie. Ej, dlaczego oni nie dają uprawnień? Skąd wiesz? O, mam uprawnienia. Wysłali mi. Nie, nie mają diaksów. Żartuję, nie dali mi. Co? Widzowie. A co jak? Okej, nie mów tak głośno. Nie mów tak głośno, proszę. Ja za chwilę idę. Okej, Wotar. Muszę zaraz skończyć odcinek. Mm. Wydobuję diaksy przecież. Jestem na hita. Wotas, jestem na hita w strefie, w której nie odrodzą mi się itemki. Jest! Przeżyłem. Bo teraz byłem na hita, miałem jedno serduszko. Bo teraz jestem u mnie na tym. Widzowie, poczekaj. Do Wotarsa się tepam. Bo teraz ja nie mogę budować, bo teraz ja nagrywam. Bo teraz klepnij mnie raz. Klepnij mnie.
Tak. No nie mam pozwolenia. Nie mam. Nie mam. A ty masz wiadro? A ty... A masz teraz... Ale no to pójdź. Potrzebuję tak lepszego, no potrzebuję żelaznego kilofa. Żelaznego kilofa potrzebuję, żeby wykopać żelazny. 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 Nie. Trzeba żelazny mieć. No. To chyba żelazo. Ale zeskocz po tym. Bawię się. Mam dzieckiem, bawię się. Rewizuję dla was i coś gadamy sobie, bo on mówił, jesteś dzieckiem, bo tak skacze nad nim. Widzę ten odcinek tutaj po prostu najbardziej żałosny odcinek ze wszystkich. Wotar, zbuduj jakiegoś parkura, Wotar, którego ja będę robił na odcinku. Zbuduj jakiegoś parkura. Daj, Wotars, weź bloki. Wotars, nie, Wotars, styk buduj. Wotars, patrz na to. Tak, bo z lotu łatwo spaść.
Woters, zrób skok na trzy kratki. Woters, zrób skok na trzy kratki. Trzy przerwy. Co stracił? Woters, zrób czterokratkowy skok. Woters, nie, nie, nie buduj, Woters. Zniszcz ten piecyk. Ja chcę mieć czterokratkowy skok. Woters, zniszcz to i zniszcz. Woters, chcę mieć trzykratkowy, nie cztery. I tak, jeśli, ale nie wiem, czy się da w tej grze. Nie zdokoczyłem. No na potkach się da. W Minecrafcie się. No tak. Nie na tu, nie teraz, tylko na Bedwarsach. Bo teraz nie da się tutaj na pięć kratek, na cztery się też nie da. Bo teraz, czy ja do ciebie teraz doskoczę stąd? Teraz się spróbuję z craftingu tutaj skoczyć. Nie, bo teraz nie da się, nie, bo teraz nie skoczyć prosto. Chodzi mi prosto ze skrzynki. Woter, ej, to jest trzykratkowy skok. Nie, bo ty tu czterokratkowy skok zrobiłeś. Tutaj, ten między tym a tym jest cztery kratki. Cztery. Raz, dwa. No tak. Nie chodzi mi między tym a tym, tym jest. Okej. Okej, jak skończy ten skok, widzę, to będzie koniec odcinka, taki jest challenge. Koniec, robimy ten skok na koniec odcinka, taki challenge. Okej, Wotars, okej, Wotars, jeśli uda mi się ten skok, to kończymy odcinek. Jeśli mi się nie uda, to też nie, Wotars, ja ciągle spadam. Widzę, teraz zaraz będzie skok wiary. A skoczyłeś?
Widzowie, subskrybujcie, komentujcie, pa!